E, przegiąłeś parę.
Co? Co?
<laughs>
<laughs> Co?
Rzuciłem go wabikiem, on że przegiąłem pałę.
Aha, jebany.
To dawaj, włączaj to. Dobra, gadaj z nim, gadaj. No manie, gadaj z nim.
Dobra, dawaj. Ty, manki!
Tak.
Ej, w następnej rundzie Mołotowa kupujemy i się odpalamy, nie?
Nie, bo kurde, weź, człowieku, ryjesz mi dzisiaj banie.
Aha. Nie no, bo to te, te piwa ci chyba zryły ten łeb, ty.
Łeb mi. Nie, wiecie, wiecie, to jest zdrowe, nie, a nie, kurde.
Co ty? Dwa duże to jakbyś na haju, faza, nie?
No. Przesadziłeś teraz.
Co?
A wywalić ci gonga?
Co mówisz?
Wywalić ci gonga?
A co to gong?
Takie, takie duże.
Ale serio, co to jest gong? Bo ja nie wiem.
Takie duże, no mówię ci, no.
A czemu przesadziłem? O co ci chodzi? Co ja powiedziałem?
Nie.
Co nie? Ale co nie?
Nie.
Nie?
Tak.
Okej.
Nie. No kolega mnie wziął, to mówię, no co, wezmę se dwa duże, no i ciul. Flashback, my friends! Ała, już ślepiłem się. O, patrzcie, flasha mam.
Okay. Daję.
Uciekać czy się bić? Uciekać czy się bije się?
Dawaj, walić konsekwencje, rozwalić ich. Dawaj, przypierdzielisz.
Yeah!
Przypierdzielisz tu trzy pod fraga. Dawaj, hat-tricka jebniesz.
Nie.
Kurde.
Oj, odpaliłem się, złe haksy.
Nagrywasz? No. Drabinka, heaven, heaven. U góry. Aj, dawaj, ostatni, ostatni.
Eee.
No kierujesz ewidentnie. Ci mówię, jak się nachlejesz się, to idziesz jak burza.
Ja tu...
Jo, co to? Moc!
Nie.
Nagrywasz, nagrywasz?
Gadaj z nim.
Ty!
Ja.
Ale u kogo piłeś?
U kolegi.
Aha. A co on ci zaproponował?
No mówię, no kurde, no zaproponował, to co se nie wezmę? Wezmę se.
No, na bogato widzę.
Oj, flashback, my friend.
Zraszował outside, obity jest do, do siedemdziesięciu. Znaczy siedemdziesiąt, bo zabrałem.
O kurde.
Outside.
Kuźwa.
Dajesz, kierujesz!
Oh fuck.
That's how we fucking do it.
Jestem ostatni, czemu?
Oh fuck my friends. Fuck. Fucking idiot team.
Kto idiotą jest?
A ja.
Autodisy. Czemu sam się wyzywasz, człowieku?
Bo jestem debilem.
Co?
Bo jestem debilem.
Co ty? Ty spoko gość jest.
Nie.
Co ty? Jeju.
Oh my friend.
Ej.
Co?
Nic, nic.
No. Ile mi dajesz lat?
Nie wiem.
Nie wiesz.
Tu masz.
Ile?
Dużo.
No nie wiem. No, no zgaduj tak.
Dwadzieścia coś.
Pogięło cię, człowieku?
To ile?
No zgaduj no.
piętnaście.
No. Mniej.
Piętnaście?
czternaście.
Ale kita! Wali.
<laughs> Jakie czternaście? Co on gada?
Ale zepsułeś nam zabawę i co teraz?
Chory jest. Czemu?
No bo ja się z tobą bawiłem, a tamten nam zepsuł zabawę, walnij go.
No wiem, no bo idiotą jest, weź go zwyzywaj tam.
<laughs> Zepsułem zabawę.
Zwyzywam cię, kurde.
<laughs>
Na pojedynek go dawaj, wyzwij.
A pojedynek cię wyzywam, dawaj.
Na pojedynek mistrzów dawaj.
Pojedynek mistrzów, dawaj.
Na rampie są. Zabij rampa.
Dobra, chłopaki, ja to muszę grać na kaszę.
Idę, idę.
A się siedziałem tak na...
Dajesz manki, na rampie są, na rampie są.
Czy iść na ram... A, pójdę sobie, dobra. Oh fuck, a why? Kurde.
<laughs>
One in outside have low H P. Na outside ma, ma, ma mało H P.
<laughs>
Ej, chłopaki, my to musimy wygrać, bo ja spadnę, kurwa, się uświadomiłem właśnie.
My friend, no problemo, my friend.
Dawaj, Maniek. Dobrze, Maniek, dobrze.
Daj mi in. Outside.
Tam, tam strzela cię.
Ojej, outside jest.
Weź prawo skrzynia, no tu skucnij. Brawo, my friend. Dasz mi kałacha, dasz mi kałacha, dasz mi kałacha.
My friend, so good. No pewnie, dam ci wszystko, masz tu.
No.
Gdzie ty?
A za resztę zakup.
No. Pro.
<laughs>
No.
Ej, Maniek, odpalić się?
Dawaj, palę.
Nie, może lepiej nie.
Let's go.
<laughs> Chcę to wygrać, serio.
Bo przez niego. Przez niego zamykam.
Throwing a grenade.
Wiesz, jakie on punchline wali, ty. Na rampie jest, dawaj tu manki, idź tam wjeżdżasz.
Wjeżdżam, wjeżdżam.
O. Z buta wjeżdżasz, dawaj, nie za...
Jak on to robi?
Co ty się we... Jest ostatni w kwadracie, jest, dawaj go na outside'a uciekł, dawaj go. A nie, ty już nie żyjesz, ziom.
Ale ja... Nie, no ja żyję, spokojnie.
No to człowieku.
Pamiętaj.
Ej, dobra, gdzie on jest?
Pamiętaj.
Laying down smoke.
Outside, outside.
Deploying decoy.
No.
Pamiętaj, Maniek, dziesięć mniej ratuje życie.
Co?
dziesięć mniej ratuje życie.
Nie rozumiem, o co chodzi.
I dlatego się zabiłem. Ale...
Aha.
Jak?
Ale ja...
Outside,
Jak?
Ja młody.
outside, man. Outside, champion.
O, utside.
dziesięć mnie ratuje życie.
Manki, powiedz mu coś, żeby się ruszył w dupę.
Rusz dupę, Godzillo zasrana.
<laughs>
Godzilla.
No, widzisz, umiesz tak?
Musisz go kopnąć w dupę, żeby ruszył się.
Tak, ci pokażę coś lepszego.
Dawaj, pokaż. Po, pokaż, pokaż.
Co, co mówiłeś?
Poka, pokaż.
Zaraz, bo im się srali.
Co?
A zobaczysz, w twoim wieku, ale to nie przeżyłbyś tego, jesteś za młody.
No jak to jestem w twoim wieku, człowieku?
Nie, nie, nie.
czternaście.
Nie, nie, nie.
Nice.
Nope.
Defusing.
Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like?
Ty, kogo on uderzył, ten down?
Z granata to tam tylko pancerz zabiera.
Wabikiem.
No.
Ale to down.
No, to down jest, nie? A D H D.
Down to da.
Rampa, dawaj Manki, na rampę wjeżdżaj! Na rampę tam.
Nie lubię. Nie, tam jest krzywo.
Kurna, pochylnia so much.
Jezusie, no coveruje ta chłopaki.
No coveruje go, bo on nie ugra.
Throwing a grenade.
Nice.
Ja mam taką fajną taktykę.
A. Ty Manki, gdzie jest ten ziom?
Weźmy...
Gdzie jest ten ziom?
W niebie już. A ja za życia dobry chłopak byłem.
Low H P!
Go my friends, uh, have lo...
Low H P, one shot, one shot, champion, one shot.
In one...
Nice.
Good job. Kupujemy wszyscy P dziewięćdziesiąt, wjeżdżamy do nich na respa razem.
Nie, oni z respa uciekną, na rampę trzeba wjechać.
No to na rampę wjedziemy, no spokojnie. A ja nie mam kurde na P dziewięćdziesiąt, <laughs> no mam na Bizona.
Dobra, nic się nie stało.
Wyrzu... A, w sumie ciu. Thank you my friends.
Let's have it, lads.
Maniek.
Co?
Bo ja wzdęcia mam chyba. Ale to jest niemożliwe.
Nie musisz mi tego mówić, ziom. Nie musisz mi tego mówić, ziom.
On cię polubił.
Aha, myślałem, że... Wiesz co, bo mi kamień z serca spadł, jak ci powiedziałem.
Aha. Ty, Manki, ty nie żyjesz już, co ty robisz?
A, gdybym był w twoim wieku.
Flashbang.
Idźcie na A, oni i tak tu nie wejdą.
Wow.
Maniek, ja wiem, że ty młody jesteś, talent chcesz odkrywać, no ale jeszcze.
Co?
Rzucę granata.
Grenade out.
No kampi, no.
Champion. Tu, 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 tu.
Robinson, zamykasz. Robinson, zamykasz.
Ja, ja nie mogę grać przez niego.
Robinson to nob, co nie?
Co?
<laughs>
Co mówisz?
Robinson to nob, co nie?
No.
Nie lubię go. Strasznie drze ryja, gdy gramy.
Ja też. Bo głupi jest. Zdisuj go.
No. Disuję cię, ziom.
Ja pierdolę.
<laughs> Pierdolę.
Champion, please drop me gun. I give you ice.
Zaśpiewaj mu We Are The Champions, zaśpiewaj.
Mam wroga.
We are champion.
Gear up.
Na na na
We aren't going on
<laughs>
na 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 na.
a windy walk here.
Ja.
Champion. Nie, jednak nie. Nie lubię.
No, nie, nie kuma, nie kuma zajawki.
No, ciota jakaś.
Throwing flashbang.
Ja mam pomysł, gwałcimy go.
Co?
Flashbang.
Jakie zboczenie jest.
Deploying flashbang.
Please, my friend, help me.
Manki, dawaj go! Wszyscy są w kwadracie, dawaj ich, Manki. Patrzę na ciebie. O ja, co ty czeku, no. No lipa, że się odwalił.
Nie, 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 nie.
Jak to? Nikogo nie zabiłeś, ty.
Maniek.
Słyszysz, lipa to warka dwuprocentowa.
Maniek, zapytaj się go, czemu mnie nie lubi.
A czemu nie lubisz Robinsona?
Bo nie, bo taki no, bo nie piłem. <laughs>
Ja, przegramy to.
Wiesz co, bo śmierdzi trochę i drze ryja, gdy gram, co nie?
No, no.
<laughs> Ty, cały mecz cicho siedzą, on do mnie żeria.
Może by się zachował chociaż, a nie.
<laughs>
No.
A tu.
<laughs>
Robinson, przeproś mnie.
These fellas are gonna regret waking up this morning.
Przeproś go.
O Jezu.
Przeproś go.
Co?
Przeproś go.
Przepraszam.
O, no i widzisz, kulturka full.
<laughs>
Kurde.
Dajesz ich, dajesz ich, Manki, Manki, dajesz ich, Manki. Kurde, no.
Zapytaj się, czy teraz mnie lubi.
Dwa na dzień.
No, Maniek, żeś się postarał.
No shotgunem strzelać nie umie.
To się naucz.
Kurde, głodny jestem, muszę coś zjeść.
Move it, move it.
A tam na czczo najlepiej ci powiem. Potem tak fajnie w brzuszku.
Throwing flashbang.
Jestem anorektykiem, który waży osiemdziesiąt, osiemdziesiąt kilo i ma metr osiemdziesiąt pięć.
Kto? Kto?
Come on, come on, chop, chop.
Ja.
Grenade.
Kurde, znowu i zasrany granat. No i co mam teraz zrobić? Zabić się? Ej, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe, no. Dobra, Maniuś, daj Maniuś, Maniuś. A, Maniuś.
Ace'a przypierdolę. Gdzie paka? Powie mi kto?
Fajnie.
Zaraz pierdyknę Ace'a. Już trzy fragi mam.
Na A będzie. Nie, na B. Na A. Na B. Jeszcze jeden. I jeszcze.
Mówiłem, że Ace'a przypierdzielę.
Ten ace jest słaby, ja robiłem lepszy za, w twoim wieku. Nie!